Aktualnie na serwerze jest już ponad osiemset dni. Gracze wchodzą w fazę end krystali, a każdy tryharduje, jest wystakowany i ma mnóstwo serc. W momencie, kiedy ja mam ich tylko osiem. Jedno straciłem poprzez atak ekipy śmiesznego, a drugie poprzez nieudany trap na Blukerze. Cóż, chyba pora odbić się od dna. Ja jestem Mantis i witam was na Anarchii S M P, serwerze bez żadnych zasad. Cel był prosty, zdobycie jakichkolwiek serc. W tym też wypadku postanowiłem, że muszę kogoś strapować. Lista graczy na serwerze jest naprawdę długa, ale po moich ostatnich akcjach i trochę nadszarpniętej reputacji mało kto jest mi w stanie zaufać. Dlatego liczba kandydatów na trapa jest mocno ograniczona. Jednakże wykorzystałem fakt, że niedawno na serwer dołączyła nowa osoba, a jest nią Franall. Franall miał mało styczności z innymi graczami i wiedziałem, że on jako jedyny będzie w stanie mi jakkolwiek zaufać. Mhm.
Czekaj, bo jestem w netherze.
Okej.
Nie mam żadnych gapów, jak mnie zabijesz, to zemszczę się.
Chill.
Bo ja mam siedem serc i każde serce jest na mnie tak na wagę złota.
Spoko. Rozumiem, oczywiście. Wykorzystałem również fakt, że nie jest on jakoś dobrze uzbrojony i będzie o wiele łatwiej go zabić. Dlatego też w tym wypadku postanowiłem sobie wszystko zaplanować. Mój plan był prosty i składał się z kilku podpunktów, więc na początku musiałem zwabić Franala do pokoiku z obsydianu, tak aby nie mógł mi uciec i abym mógł go łatwo zabić. Chciałem wykorzystać przewagę, że mam o wiele lepsze itemki od niego. Ale żeby pokoik z obsydianu nie stał sobie tak po prostu samemu i żeby Franall nie domyślił się, że jest to trap, postanowiłem wybudować wokół niego sztuczną bazę, składającą się z kilku pokoików. Tak, aby Franall pomyślał, że jest to po prostu moja baza, więc zacząłem budowę. Kiedy wszystko było już gotowe, zaprosiłem do siebie Franala pod pretekstem pokojowych negocjacji. No i oczywiście zapomniałem wspomnieć, że przy całej akcji pomagał mi mój dobry przyjaciel xfelt. E, jest taka sprawa, że, że tak powiem, zbieramy ludzi na jedno spoko wydarzenie, ale to tak jak mówię, żeby ci, żeby to fajnie wyglądało na filmie, żeby nie pokazywać tylko Discorda, to chciałem, żebyśmy się spotkali u mnie w bazie. To jakby, no nie wiem, to jest moja baza, więc <laughs> po prostu możesz, możesz przyjść, ja cię tam oprowadzę i tak dalej. Nawet ci coś dam na start, bo nie wiem, czy teraz jesteś bogaty, czy biedny.
Ogarniam sobie netherite, mam już cztery sztabki.
Dobra, dobra, Koks, no to słuchaj, e, podaję ci teraz kordy.
Nie mam żadnych gapów.
Mhm.
Czekaj, bo jestem w netherze.
Okej.
Nie mam żadnych gapów, jak mnie zabijesz, to zemszczę się.
Chill.
Bo ja mam siedem serc i każde serce jest na mnie tak na wagę złota.
Spoko. Rozumiem, oczywiście.
osiemset dziewięćdziesiąt aktualnie na dwieście czterdzieści. O!
Plan A.
W tym momencie napisałem do xFelta, że ma wyjść z ukrycia tylko i wyłącznie wtedy, kiedy powiem na głos znak Bongo. Ale zastanawiacie się pewnie, o co w ogóle chodzi. Otóż przed całą akcją poprosiłem xFelta, aby schował się za pokoikiem z obsydianu, tak aby w razie czego pomógł mi ubić Franala, ponieważ sekundę wcześniej dowiedziałem się, że mam przy sobie totemy. Więc w razie czego, gdyby jednak Franall nie okazał się być taki słaby, xfelt miał wkroczyć do akcji i miał mi pomóc go zabić. Siema, no zapraszam, zapraszam, chodź, jakby chill.
A, pomyliłem ciebie. Myślałem, że jesteś kimś innym.
Chodź, chodź, chodź. Okej, więc tak, jak, jak komuś to powiesz, to cię zabiję. Jakby to nie jest jakiś giga zaawansowany mechanizm, ale zapraszam, zapraszam.
Nie bój się mnie, naprawdę, bo widzę, jaki to masz tego.
Okej.
Ja mam intencje pokojowe, poważnie. E, no okej, więc tutaj masz, patrz, tutaj masz taką studnię i patrz, niszczysz tego melona i się otwiera teraz czterdzieści pistoletów.
Okej. No.
Nie no, żartuję. Po prostu wchodzisz sobie tędy, patrz. Tutaj jakby mogę wejść pierwszy, żebyś się nie bał ani nic z tych rzeczy. Więc pływasz sobie tutaj. To jest normalnie, wiesz, wyjście sobie z, z jakby z tego. Masz tabliczki, zapraszam. No i tutaj jest moja baza ogólnie, nie? Jakby niektóre skrzynki mam poukrywane, bo nie wiem też, jakie masz intencje, proszę bardzo. No tutaj jakieś, wiesz, głupotki i tak dalej. Ender Chest, yy, no tutaj mam pokój z brodawkami, tutaj jeszcze nic ciekawego nie ma. Yy, tutaj była ekspiarka, ale że ktoś ją zniszczył, no to <laughs> zamknąłem to. To jest enchanting. Yy, i ja, że tak powiem, nie przedłużać, to yy, przejdziemy do rzeczy. Yy, tutaj zapraszam cię do tak zwanego pokoiku pokoju. I w tym pokoju rozmawiam zawsze z kimś, jeżeli obgadujemy jakieś takie plany, yy, że tak powiem, które nie mogą wyjść na światło dzienne, bo w tym pokoju czuję się po prostu bezpiecznie, że nie wiem, kurwa, nie, wyle, nie wylecisz mi zaraz z jakimś, nie wiem, ekipą, nie, nie jesteś podstawiony, nie, no wiesz, o co chodzi, że jakby czuję się bezpieczniej i zawsze tutaj rozmawiam z kimkolwiek, na przykład już tutaj gadałem z Flameuszem, Feltem, mogę ci potwierdzić, że yy, jakby jest chill. Ja teraz z Feltem mam w miarę git relację, więc Felt chyba może potwierdzić, nie, że no więc zapraszam jakby ogólnie, proszę. Nie, nie bój się, mogę wejść pierwszy jakby, więc nic, nic tutaj nie ma. Tak, tak jak mówię, tutaj rozmawiam zawsze z każdym, bo tutaj czuję się bezpieczny, że tak powiem, wiesz, nie zaatakujesz mnie i tak dalej, więc no, jakby możesz wejść. Przysięgam, on mogę, no, zapraszam, no. Więc tak, yy, zacznę od tego, że jakiś czas już z Feltem planowaliśmy, że tak powiem, o, atak na osobę, która ma dosyć dużo serc, co nie? W tym momencie zacząłem przedstawiać Franallowi mój fejkowy plan. Powiedziałem mu, że celem tego spotkania jest przygotowywanie planu na zabójstwo jakiejś osoby na serwerze, tak aby zyskać serca. Tak naprawdę był to tylko i wyłącznie pretekst, by w moją rozmowę wplecić jakoś słowo bongo, tak aby xfelt mógł wyjść z ukrycia. Żeby kilka osób się wzbogaciło na jego sercach, a dwa, e, jakby planujemy też ekipę, żeby zabrać na a- akcję, na ataki, że tak powiem, na jakieś większe organizacje, nie? Że zbieramy coś ala taki, taki team. E, no i że tak powiem, czy ty byłbyś zainteresowany, nie? Jakby wiesz, to jest totalnie chill bongo, żebyś się nie musiał zas...
Na akcję mógłbym, mógłbym na akcję. Wiedziałem. Wiedziałem! Śmieć.